Wojna w Tańcu z Gwiazdami. Iwona Pavlović miażdży Dagmarę Kaźmierską. Kontrowersje na parkiecie. Dagmara Kaźmierska vs. Iwona Pavlović w Tańcu z Gwiazdami. W ostatnim odcinku Tańca z Gwiazdami emocje sięgnęły zenitu, gdy Dagmara Kaźmierska i jej partner Marcin Hakiel wykonali energiczny quickstep w stylu kowbojskim. Choć uśmiech nie schodził z twarzy Kaźmierskiej, niestety nie wszystkim jurorom udało się przekonać do ich występu. Zaledwie 16 punktów nie tylko oznaczało niską notę, ale także rozpoczęło gorącą wymianę zdań między nią a Iwoną Pavlović. Mimo że Kaźmierska nie jest uznawana za mistrzynię techniki tanecznej, jej popularność wśród fanów programu pozwoliła jej dotrzeć do kolejnych etapów rywalizacji. Jednakże nie brakowało głosów krytyki, a komentarze jurorów sprawiały, że droga Kaźmierskiej do finału stawała się coraz bardziej wyboista. Zbliżając się do półfinału, konflikt między Kaźmierską a Pavlović stawał się coraz bardziej intensywny. Tym razem ich starcie miało miejsce zarówno na parkiecie, jak i poza nim. Choć quickstep Kaźmierskiej nie zachwycił wszystkich, to jednak zdobyła ona serca części jury, co zostało docenione przez Rafała Maseraka i Tomasza Wygodę. Jednakże Iwona Pavlović wyraziła swoje niezadowolenie z występu Kaźmierskiej, podkreślając wagę techniki nad charyzmą. Ta wymiana zdań prowadziła do coraz bardziej gorących debat, podczas których obie strony nie szczędziły sobie słów. Program ten jest rozrywkowy, a ja jestem jego częścią, zdecydowanie odpowiadała Kaźmierska na zarzuty Pavlović, podkreślając, że choć może brakować jej perfekcji tanecznej, to jednak zdobyła serca widzów. Jednakże dyskusja nie kończyła się tam. Pavlović konsekwentnie trzymała się swojej roli sędziego zawodowego, co wywołało dalsze spięcia między nią a Kaźmierską. W międzyczasie Kaźmierska postanowiła podkreślić, że mimo różnic zdań, wciąż darzy Pavlović sympatią, co tylko podgrzało atmosferę między nimi. Tym samym tańcowa batalia między Dagmarą Kaźmierską a Iwoną Pavlović przekształciła się nie tylko w widowiskowe starcie na parkiecie, ale również w emocjonującą wymianę zdań i poglądów, która trzyma widzów w napięciu. Czyż to nie właśnie o to chodzi w programach rozrywkowych?